Cześć, witam Cię na kanale Twój biznes od podstaw. Twój biznes od podstaw to miejsce, gdzie pomagamy małym firmom przygotować się do skalowania. Oznacza to w praktyce, że będziesz mógł zarabiać coraz i coraz więcej. Prawda jest taka, że bardzo dużo małych firm dzisiaj ma trudności w tym, żeby osiągać coraz większe wyniki finansowe, a my jesteśmy po to, żeby Wam pokazać, jak to można zrobić skutecznie. Dzisiaj temat związany z tym, w jaki sposób początkujący przedsiębiorca może żyć w tak zwanym work-life balance. Kiedy rozpoczynamy nasz biznes, to wydaje nam się, że będziemy pracować kiedy chcemy. Wydaje nam się, że będziemy mogli w każdym momencie wyjść ze znajomymi na kawę, wziąć urlop, wyjechać na wakacje. I oczywiście to nie jest tak, że nie do końca jest to prawdziwa informacja, natomiast większość początkujących przedsiębiorców zderza się ze ścianą rzeczywistości. Okazuje się, że na samym początku pracujemy więcej niż nam się wydawało, dlatego że to nie jest tylko operacyjna praca, jest to również praca przedsiębiorcy i my często nie zdajemy sobie z tego na samym początku sprawy albo nie zdajemy sobie sprawy, że to zajmuje całkiem sporą ilość dnia. Z biegiem czasu jednak ta firma się rozwija, mamy coraz więcej i więcej klientów, w związku z tym mamy więcej i więcej pracy. Kończy się to tym, że coraz wcześniej wstajemy, coraz dłużej zostajemy wieczorami w pracy, coś tam próbujemy zrobić w weekend. Rodzina się denerwuje, że jest nas coraz mniej w, w domu, że nie o to chodziło w tej firmie, że przecież firma miała być po to, żeby było nas w tym domu więcej. My sami jesteśmy zmęczeni i sfrustrowani. Ja bardzo często porównuję to do chomika w takim kołowrotku. No i teraz jakby pytanie polega na tym, jak z tego kołowrotka wyjść. Prawda jest taka, że to jest moment, kiedy trzeba zastanowić się, w jaki sposób nasz biznes poukładać, poskalować, być przygotowanym do, do zeskalowania biznesu. Skalowanie biznesu w praktyce oznacza tyle, że w tych samych roboczo godzinach, które realizujesz dzisiaj, jesteś w stanie obsłużyć coraz większą ilość klientów. I teraz może to być tak, że ty nadal pracujesz tyle samo godzin, obsługujesz więcej klientów, ale może być też tak, że pracujesz mniej, ale dzięki temu, że jesteś w stanie w krótszym czasie tych klientów obsłużyć, powoduje to, że nadal twoje przychody są na tym samym poziomie. I teraz jak warto rozpocząć taki proces, dzięki czemu to nasze work-life balance może zostać zachowane? Przede wszystkim szukamy różnego rodzaju automatyzacji. Automatyzacje nam się kojarzą raczej z dużymi firmami, z korporacjami.
To, czego pewnie o mnie niekoniecznie wiesz, to to, że ja od ponad piętnastu lat pracuję z dużymi, średnimi firmami, pomagam im się standaryzować i optymalizować. W związku z tym doskonale wiem, co działa w dużych firmach i jak to przenieść do małej. Myślę, że ZUS to nie Mus jest najlepszym dowodem na to, że to, to działa, dlatego że dzisiaj ZUS to nie Mus przynosi kilkadziesiąt tysięcy stabilnego dochodu miesięcznie i jednocześnie ja pracuję w tej firmie średnio na dwie godziny dziennie, więc jakby to jest możliwe. Wiem, że to się da no, również na małej firmie, na malutkiej firmie. Prawda jest taka, że możesz wprowadzić na przykład możliwości samodzielnego umawiania się klientów przez kalendarz. Czyli nie umawiasz się z każdym klientem indywidualnie, natomiast w kalendarz wrzucasz swoją dostępność, kiedy możesz się z tymi klientami spotkać, dzięki czemu ci klienci dostają linki, sami się na te spotkania umawiają. Idealnie by było, gdyby jeszcze system do umawiania spotkań wysyłał tobie i klientowi linka do spotkania, jeżeli to jest spotkanie online. W przypadku, jeżeli to jest spotkanie stacjonarne, no to być może warto dogadać się z restauracją, biurem czy jakimkolwiek miejscem, w którym te spotkania odbywasz, aby to było na przykład zawsze w poniedziałki, dzięki czemu też raz jedziesz do tego miejsca, raz do tego miejsca wracasz, niekoniecznie musisz tam jeździć codziennie, co też powoduje, że jest to pewien proces optymalizacji. Kolejna rzecz, która, jakby, którą warto zrobić, to zastanowić się nad tym, które zadania zajmują Ci najwięcej czasu, są najdłuższe i jednocześnie są proste. Na przykład takim prostym zadaniem, które jest dosyć żmudne, jest przygotowanie dokumentów do biura rachunkowego. Takim żmudnym zadaniem jest wysłanie na przykład, nie wiem, tysiąca maili do potencjalnych klientów. Takim zadaniem jest poszukanie jakichś na przykład grafika do współpracy, czy copywritera, czy kogokolwiek innego, gdzie musimy wysłać ileś tam zapytań, przeanalizować, pogadać z tymi ludźmi. No i to są zadania, które w pierwszej kolejności powinniśmy delegować. I teraz oczywiście delegowanie kojarzy nam się z wynagrodzeniem i bardzo dobrze, no bo w momencie, kiedy delegujemy zadanie pracownikowi, no to trzeba zapłacić tej osobie za wykonaną pracę, ale zauważ, że delegujesz tej osobie najdłuższe i najprostsze zadania. Najprostsze oznacza, że to wynagrodzenie będzie stosunkowo niskie, dlatego że za proste prace się płaci mało. Z drugiej strony najdłuższe oznacza to, że ty odzyskujesz w tym czasie mnóstwo czasu. Wyobraź sobie taką sytuację, że ty wysyłasz te maile do klientów, jest to tysiąc maili miesięcznie, zajmuje ci to na przykład, nie wiem, piętnaście godzin. Absolutnie teraz wymyślam, nie mam pojęcia, ile to zajmuje. W momencie, kiedy ty zapłacisz za piętnaście godzin komuś, kto to zrobi za ciebie, no to prawdopodobnie zapłacisz za to jakieś pięćset złotych, pi razy drzwi. Prawdopodobnie biorąc pod uwagę aktualne cenniki wirtualnych asystentek. Z drugiej strony odzyskujesz piętnaście roboczych godzin. Pytanie, ilu klientów jesteś w stanie w tym czasie obsłużyć i jaki przychód wygenerujesz dla firmy. Jestem absolutnie pewna, że to będzie więcej niż pięćset złotych.
I teraz w tym momencie pozwalasz sobie na zatrudnienie kogoś, jednocześnie na odzyskanie czasu, w którym jesteś w stanie dla firmy zarobić więcej pieniędzy niż komuś płacisz za usługę. I właśnie na tym polega proste delegowanie zadań. Chodzi o to, żebyśmy my jako przedsiębiorcy, my jako menadżerowie, my jako eksperci w danym temacie mogli poświęcić się temu, co rzeczywiście przynosi pieniądze do firmy. Robienie wszystkiego samemu prowadzi do tego, że pracujecie coraz dłużej, coraz więcej, jesteście coraz bardziej sfrustrowani i do niczego rozsądnego ostatecznie to nie doprowadza. Najczęściej kończy się to tym, że my jako przedsiębiorcy albo zamykamy tą firmę, albo przychodzimy do tej pracy z ogromnym zmęczeniem, no ogólnie czujemy się w życiu niespełnieni. Mam nadzieję, że te krótkie porady pomogą Ci w tym, aby troszkę ten biznes sobie optymalizować i skalować, dzięki czemu będzie Ci łatwiej zachowywać Twój work-life balance.